Na Politechnice Łódzkiej rozpoczął się Research Week, święto nauki i rozwoju. Pierwszy dzień poświęcono programowi eSquare Top, który pozwala na rozwój własnych projektów nawet studentom pierwszego roku.
Program ma ogromne możliwości i ogromny potencjał. Patrząc na to, co dzisiaj na sali się działo, patrząc na ilość osób, które przyszło popatrzeć, podejrzeć i zobaczyć i udowodnić samemu sobie, że ja również mogę. W tej edycji będzie uczestniczyło w sumie 15 studentów, przynajmniej ze studentów, jeżeli chodzi o pierwszy stopień naszych studiów. To 6 studentów, którzy w tym momencie są na pierwszym roku i na pierwszym semestrze oraz 9 studentów lat wyższych. Jeżeli chodzi o rekrutację na studiach drugiego stopnia na program ETUTOP, to ona dopiero się zaczyna i te wyniki będziemy znali w najbliższej przyszłości.
W każdej edycji eSquare Top studenci, którzy zaprezentują najlepsze projekty, są wyróżniani nagrodą finansową. W tej edycji czek na 6000 zł otrzymało 4 studentów i ich opiekunów.
Już od dłuższego czasu interesuję się biomimetyką, czyli nauką naśladującą naturę. Studiuję również mechanikę, a więc robotyka jest działem dosyć pokrewnym i połączenie tych dwóch rzeczy daje niesamowite efekty, takie jak chociażby robot pies. Chcieliśmy zobaczyć, co możemy z tym zrobić. Tak jak w czasie prezentacji powiedziałem, mieliśmy zbadać możliwość replikacji takiego robota. Pokazać, że to nie jest tylko laboratorium, które widzimy w telewizji, że to jest coś, co każdy może zrobić. I to było niesamowite doświadczenie, ponieważ mogłem spełnić swoje jakieś marzenie. Od lat bawię się, pracuję z Lego. Jest to moja pasja, więc to było niesamowite połączenie.
Projekt skupiał się na tym, żeby zniwelować odpady, ponieważ jestem studentką kierunku biogospodarka zrównoważona. Zależało mi na tym, żeby jak najmniej tych odpadów powstawało i żeby zamykać ten cykl obiegu zamkniętego. Wykorzystywałam mułto browarnicze, wytłoki z jagody kamczackiej, czyli takie produkty odpadowe już po różnych procesach, a także kasztana zwyczajnego i produkowałam linię kosmetyków naturalnych. Takim dodatkiem do mojego projektu, który rozszerzyłam, było zgłoszenie patentowe na biodegradowalne opakowania, które będę zamykała tą linię kosmetyków.
Przed nami jeszcze wiele wydarzeń w ramach Research Week.
No mamy kilka dni, jak sama nazwa wskazuje, cały tydzień. Będziemy mieć również atrakcje dla doktorantów. Mamy cały dzień poświęcony doktorantom. Mamy dzień oczywiście naukowy, mamy dzień innowacji. Tutaj pan rektor Strumiłło w drugiej połowie tygodnia będzie przewodził. Natomiast no, to, co jest taką klamrą zamykającą, to dzień otwarty Politechniki Łódzkiej. Będziemy go łączyć jeszcze w ogóle z wręczeniem wyróżnień dla najlepszych szkół średnich w regionie i tu mamy też kolejny honor, nasze liceum znowu na podium, no nie tylko najlepsze w województwie, ale no przede wszystkim w czołówce ogólnopolskiej.
Pełny program wydarzenia można znaleźć na stronie researchweek.p.lodz.pl.